Przywitanie, no oczywiście obydwu drużyn. Czekamy na rozpoczęcie. Jeśli chodzi o A Z S A W F Wrocław, na zielono-biało-zielono, mniejszej frekwencji. No ale nie ukrywamy, że zdarzało się i przy większej. Z numerem siódmym rozpoczyna zatem to spotkanie. Wojtyna, opatrywany przez naszego masażysta, teraz jeden do zera, niestety Tkocz daje piłkę w pole karne, tam jest Bober, który no tak dokłada nogę do tej piłki. Ligowe punkty. Salisz przepuszcza Brodzki, ale, ale petarda! Co zrobił Seba Brodzki? No niewiarygodne! W końcu mu naszła ta piłka. Uderzenie piękne i zasłużony gol Sebastiana Brodzkiego. Salisz do Jankowskiego. Dominik sam ładnie próbuje dryblować. Brodzki. Brodzki, Jankowski, gol! No co panowie pograli, to ich! Seba Brodzki daje asystę po strzelonej bramce. No i jest gol dla Ruchu Chorzów. Niebiescy dwa, A Z S A W F jeden. Do, do Połomki, ale jest Hartstein. Jankowski w drugą stronę, Jankowski, ładny Jankowski, Tkacz i uderzenie, gol, gol, gol! Tak jest, niebiescy, tak jest! trzy do jednego dla Ruchu Chorzów. Michał Tkacz albo Aleksander Hartstein, który z tych panów strzelił tą bramkę? Wojtyna. Wychodzi Jankowski, Jankowski, gol! Jest! Dominik Jankowski! Drugi gol Dominika w dniu dzisiejszym. I myślę, że to kończy te zawody. Wrocław, a więc szesnaste zwycięstwo już jest blisko. Jeszcze Brodzki, gol! Sebastian Brodzki! Tak jest! Brawo! Brawo Ruch! Brawo Sebastian Brodzki! No i pięć do jednego. Tuż przy słupku, koło nogi. Meczu. E, jeszcze Oskar Banasiak daleko wyrzuca. Brodzki głową, gol! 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 Tak jest! Asysta Oskar Banasiak! Bramka Sebastiana Brodzkiego z hat-trickiem Seba Brodzki. Ruch sześć, A Z S A W F jeden. Kończymy to spotkanie.
Witamy jeszcze raz serdecznie. Witamy serdecznie życzenia z okazji Dnia Kobiet. No i do zobaczenia w kolejnym meczu futsalowego Ruchu Chorzów.